I tym krawatem pan młody, to znaczy nie, może świadkowa zawiąże oczy pani młodej, tak? Pani młoda, ściągniemy okularki na chwilę. Kto potrzyma okularki pani młodej? Tutaj można do nas dać. O, świadkowa sobie trzyma góry. Zawiążemy oczy pani młodej, żeby za dużo nie widziała. I uwaga, wszystkie panny wolnego stanu, wdowy rozwódki, proszone są, żeby tutaj przyszły. Wszystkie panienki przychodzimy tutaj teraz. Wszystkie panienki proszone są, żeby przyszły. Trzeba zrobić kółeczko wokół pary młodej. Panienki, wszystkie panie wolnego stanu, nieżonate, wdowy rozwódki. Wszystkie panienki proszone są, żeby przyszły teraz. Zrobiły kółeczko wokół pani młodej. Pan młody, specjalne zadanie, ponieważ teraz pani młoda wstanie. Pani młoda wstaje. Wstajemy na krzesełko nogami. Pan młody trzyma panią młodą, swoją żonkę, żeby nie spadła z tego krzesełka. Pan młody wstać najlepiej. Trzymać ją, żeby nie spadła z tego krzesełka. Wszystkie panie wolnego stanu, wdowy rozwódki. Czy wszystkie panienki są tutaj? Nie widzę wszystkich panienek.
To wszystkie niestety.
Niestety, ale nie wszystkie. Gdzie reszta jest młodzieży? Gdzie reszta młodzieży? Tylko trzy panie są wolnego stanu? Wdowy rozwódki, panie wolnego stanu? No to nie, wolnego stanu. Wszystkie panie, które są nieżonate. Babcia może być też. Babcia. Babcia może być też. I uwaga, robimy kółeczko i wokół pani młodej sobie biegamy. Jak powiem już, to pani młoda rzuci bukiecik, ale jeszcze nie teraz. Na razie wokół pani młodej będziemy sobie biegali. Jak powiem już, to pani młoda rzuci swoją wiązaneczkę. Mam wiązaneczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A wiązankę haftowaną tobie podaję. Rzucamy wiązankę, kto złapie? Nie ściągamy krawata.
Pani młoda schodzi z krzesełka, pan młody pomaga. I uwaga, koło tej pani młodej stają wszyscy panowie. Wszyscy panowie, ponieważ teraz świadkowa staje koło pani młodej. Wszyscy panowie stoją koło tej pani, co ma bukiet. Wszyscy panowie, ponieważ teraz pani młoda będzie szukała męża wśród wszystkich panów. Mąż, pan młody do mnie na instrukcję. Wszyscy panowie proszeni są i podnosimy nogawkę do góry. Pani młoda będzie szukała męża po nogawce, po kolanku, czyli pani młoda będzie dotykała rączką kolanka. Jak będzie to mąż, to trzeba mu dać buziaczka. Zobaczymy, czy pani młoda znajdzie swojego mężczyznę, swojego pana młodego po kolanku. Nogawki do góry, nogawki do góry. Pani młoda już szuka męża po kolanku. Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on jest kochany? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on jest kochany? Gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on jest kochany? Jak to jest ten, to dajemy mu buzi, tak? Jak ten, to dajemy buzi. I jeszcze raz szukamy, jeszcze raz szukamy. Jak ten, to dajemy buzi. Jak ten, to dajemy buzi. Może to ten? Nie? Nie, no to jedziemy dalej. Może ten, może ten. Nie? Jak ten, to dajemy... Może ten.
Nie!
To buzi dajemy, sprawdzimy. Buzi dajemy, sprawdzimy.
Nie!
Buzi. Szukam. To Ten, może ten.
Ten!
Sprawdzamy, buzi dajemy.
Ten ma sztuczne! Jak się podstawiają.
Jak ten, to dajemy buzi. No, no. Może to ten. Brawo! I pan młody daje słodkiego buziaka dla kochanej żoneczki, która go znalazła wśród tłumu wspaniałych mężczyzn. A muszę powiedzieć, że ostatnio na weselu grałem i pani młoda się 3 razy myliła. Dobra, bardzo. I teraz, proszę bardzo, para młoda siada na krzesełka. I zajmiemy się teraz panem młodym. Czy na tą chwilę któraś z pań swoją kobiecość by użyczyła dla pana młodego? Może pani świadkowa? Zawiązujemy oczy panu młodemu. Pan młody ma tak zwaną maskę Zorra, maskę Zorra. I teraz pani młoda, proszę bardzo, żeby trzymać za rączkę pana młodego i on wejdzie na krzesełko. Trzymamy go. Pan młody ma maskę Zorra tak zwaną. Proszę bardzo. Wstaje na krzesełko. Pani młoda trzyma męża kochanego. Pan młody, ale trzeba ściągnąć mu krawat, tak? Panu młodemu ściągniemy krawat. Świadek gdzie jest? Świadek niech się tym zajmie. Ściągamy krawacik panu młodemu. Ściągamy krawacik. Wszyscy panowie, kawalerowie, wdowcy, rozwodnicy, dziadek może być też. Proszeni są i dajemy panu młodemu krawacik. Pan młody wstaje na krzesełko, pani młoda trzyma mężusia kochanego, żeby nie spadł. Wszyscy panowie wolni do wzięcia. Panowie, robimy kółeczko wokół pana młodego. I uwaga, zmieniamy zasady, że panowie będą robili takie uuuu, jak Indiańcy. I biegamy wokół pana młodego. Jak powiem już, to pan młody rzuca swój krawacik. Zobaczymy, który z panów złapie. Mam krawacik haftowany, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę. Głośniej, panowie! Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A krawacik haftowany tobie podaruję. Już rzucamy krawat! Brawo! Wchodzi pan młody. Maski Zorra jeszcze nie ściągamy. I teraz pan młody będzie musiał swoją żonę znaleźć po noseczku. Nie ściągamy. Świadek podchodzi do pana młodego. Pani młoda przyjdzie do mnie na chwilę tu. Wszystkie panie wolnego stanu, wdowy, rozwódki, również panie zajęte, wszystkie są proszone, żeby zrobiły tutaj kółeczko. Pan młody będzie szukał żony po nocku, po nocku. Panie młody, jak to będzie ta, to trzeba dać jej buzi, tak? Może pan młody się pomyli, może nie. Zaraz się okaże, czy tam żonkę swoją dobrze zna, czy nie zna dobrze. Świadek, trzymać rękę panu młodemu, żeby ta ręka za daleko nie trafiła. Po nocku szukamy żony. Jak ta, to dajemy buzi. Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się schowała? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona tam jest? Jak ta, to dajemy buzi. Może... Panie młody, może to ta. Sprawdźmy, sprawdźmy, trzeba pocałować. Nie ta? Można sprawdzić, pocałować. To ta, to może ta. Pocałować trzeba, nie? Szukamy. Może to ta. Szukamy. Panie młody, trzeba pocałować, może to ta. Ale trzeba sprawdzić, nie? Gdzie ta żona się chowa? Szukamy dalej. Jeszcze raz. Ona gdzieś tam musi być. Może to ta. Nie? Buzi trzeba dać. Może to ta. Szukamy. Może ta?
Szukam, może ta? Sprawdźmy, sprawdźmy. Gdzie wziął pan młody sprawdza? Sprawdza. Sprawdzamy, czy to ta. Buzi dajemy, ale nie ściągamy. Czy to ta, czy nie? Ta? Nie, szukamy dalej. Szukamy dalej. Ale trzeba sprawdzić, buzi dać. Ta? Brawo! Brawo dla pana młodego! Brawo! Ściągamy! Ściągamy nasze okulary pana młodego. Do góry, do góry, do góry. Brawo dla świadkowej. Para młoda siada sobie na krzesełko. Siądźcie sobie. Para młoda, zmęczyliście się dzisiejszą zabawą. I uwaga, co teraz będzie? Co teraz będzie niesamowitego? I teraz uwaga. Super, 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 super. I teraz nowa para młoda, gdzie ona jest? Para młoda. Gdzie ta jest para młoda? Proszę bardzo. Para młoda staje przed panią młodą, państwo młodą. Daje mikrofon. I teraz uwaga, co będzie? Oświadczyny nowego pana młodego dla nowej pani młodej. Pan młody nowy musi się tak oświadczyć, żeby pani młoda, nowa, przyjęła jego oświadczenie, że chciałaby zostać jego żoną. To jest zabawa.
Ale pod jakim imieniem?
Pod swoim. Ale to jest zabawa, proszę się nie przejmować.
Przeraża mnie to.
Pan musi się oświadczyć tej nowej dziewczynie, wspaniałej. I tak, żeby ona musiała się zgodzić. Można na kolankach, można na siłę, to zależy od pana. Można jakieś kwiatki jej podarować.
No daj.
Proszę bardzo, pan musi coś powiedzieć przez mikrofon, żeby ta pani się zgodziła. Można jakieś kwiatki wziąć, flaszkę, no ja nie wiem, od pana zależy. I słuchamy przez mikrofon. Uwaga, cicho, trwa. Pan mówi przez mikrofon. Ale pan mówi do tej swojej pani młodej. Tak, o!
To jest moja kuzynka.
A to nikogo nie interesuje, to jest zabawa. Proszę przyklęknąć najlepiej. Słuchamy. Oświadczyny.
Skarbie, jesteś najcudowniejszą rzeczą, jaką mógłbym sobie wyobrazić. Ale ta rzecz to będzie świadczyła o czymś więcej niż tylko rzecz. Zrozum mnie, że tak ciebie kocham, żebyś musiała mnie przyjąć.
I nic z tego... Boże, ja już nie mogę tak sobie na...
Ja bym przyjął.
Masz mikrofon, kwiatki. Przyjmij.
No nie, no nie jestem tym, nie? Pani młoda, jaka decyzja?
Co? Ale co?
A do mikrofonu proszę powiedzieć. Za słabo działa, czy może być?
Kocham cię, jesteś najpiękniejszą kobietą mojego życia. Proszę.
Jaka decyzja nowej pani młodej?
Proszę, daj mi rękę. Jak to nie?
Jak nie, to na siłę można.
Masz kwiatki, dajcie flaszkę przyjmij.
Za mało kwiatków. Jeszcze flaszkę chcę. To chyba wystarczy, nie? Brawo, brawo, buziaka dajemy, buziaka. Wspaniale, wspaniale. Odstawiamy kwiatki. Odstawiamy to wszystko, te wszystkie gadżety. Wspaniale sobie poradzili z tym zadaniem.